Zgodnie z założeniami oszczędzanie w PPK ma być dobrowolne, ale oznacza to tyle, że każdy zatrudniony, każdy pracownik, każda osoba wykonująca umowę zlecenie powinna być zapisana do PPK i na jej rachunek powinny być dokonywane wpłaty. Ale każda osoba może również zrezygnować z tej formy oszczędzania. W tym celu zobowiązana jest złożyć deklarację, pisemną deklarację do swojego pracodawcy, do swojego podmiotu zatrudniającego. I od miesiąca, w którym ta deklaracja została złożona, wpłaty nie są dokonywane. Co bardzo istotne, raz na 4 lata następuje ponowne, automatyczne zapisanie takiej osoby z powrotem do pracowniczych planów kapitałowych. Co więcej, taka osoba, która jednak nie będzie chciała oszczędzać, będzie musiała składać co 4 lata właśnie następną deklarację. Jeżeli chodzi o obniżenie wpłaty podstawowej, jest przewidziany specjalny mechanizm przeznaczony dla osób zarabiających stosunkowo najmniej. Jeżeli w danym miesiącu osoba zarobiła mniej niż 1,2 wynagrodzenia minimalnego, to taka osoba może złożyć swojemu pracodawcy deklarację, w której wyraża wolę obniżenia wpłaty podstawowej nawet do 0,5% wynagrodzenia zasadniczego i od następnego miesiąca ta niższa opłata podstawowa będzie miała zastosowanie do końca roku kalendarzowego.